Siemaneczko, jestem P P J M Games, witam że Farmers Life. Dzisiaj zbieramy kasę na koryto dla naszej pięknej, cudownej świnki, czyli Burka. Na początku odcinka zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, komentarza i życzę miłego oglądania. Dobrze. Na koncie mamy dwieście siedemdziesiąt trzy monety, dolary, euro, nie wiem jak to definiować. Idziemy sobie do gdzieś na tak Zalesia, znaczy, w Zalesiu. Sprawdźmy, ile to koryto kosztuje. Byśmy wiedzieli, ile pieniędzy sobie uzbierać. Wiadomo, nie są prawdopodobnie to małe kwoty na życie. To tutaj tak naprawdę swoją kasę, swoją kasę liczy. Pohandlujmy. Mamy tak. Dla, dla drobiu, dla drobiu. A nie, przepraszam, my mamy dla świni. Czas poczekamy. Myślałem, że będzie trochę więcej kosztowało. To przepraszam bardzo. Czyli nic się nie dzieje. Kupujemy sobie korytko. Kupujemy sobie korytko. Oczywiście postawimy sobie je. Myślę nawet i na zewnątrz. No, postawimy sobie je na zewnątrz. Czemu by nie? A może nie, dobra. Chuj. Lepiej nie. Lepiej niech na zewnątrz będzie ta świnka żerła. Tylko tak, myśmy sobie weszli. Postawimy sobie tutaj. Nie wiem, czy będzie można sobie wziąć to dać. Przepraszam, lepiej myśleć dużo. Zobaczymy, czy jeśli damy Burkowi jedną, jeden worek, trzy, no po prostu to starczy. Yy, z pasza. Pasia, pasia, pasia. Dobrze, my mamy już dla naszego Burka jedzenie. Plan początkowy jest zrealizowany. Borek, poczekaj. Poczekaj, Borku, mój kochany. Nazwij. Yy, czekajcie, bo teraz tak. Jedź, jedź, jedź. Popnij. Czapki nie posiadam. Myślałem, że... Zobaczymy, czy yy, można po prostu... Ona będzie szła, będzie jadła. Dobra, jest godzina ogólnie siedemnasta, więc przekimajmy się już do następnego, następnego dnia. Jest wrzesień ogólnie. Jedzenia mam dość sporo, moim zdaniem. Jajka też będą się... Dokładnie tak, powiem. Nie wiem, ile dokładnie tych jajek trzeba tej sklepowej oddać. Tego nie wiem. Zobaczymy. Nazbieramy tak tych dwadzieścia pewnie sztuk jajek.
I wtedy będziemy definitywnie wiedzieli, czy tego wystarczy, czy absolutnie nie. Bo to jest tylko ta jedna misja, która... Znaczy, przepraszam, misja, zadanie, które... Dobra. Tak, zalesie dopiero jest yy, czynne, powiedzmy. Od godziny bodajże yy, siódmej. Więc musimy sobie tutaj jeszcze chyba kimnąć, nie dwanaście, chcę się obudzić o godzinie po prostu siódmej, czyli jeszcze dwie godzinki przeklimajmy się. No bo mm, co tu więcej będzie można robić, jak się nie kimnąć. Chyba. Weźmiemy sobie tak. Tak zalesie. Kurwa, nie tak zalesie. Jo tu, ja się kurwa, jajka zabrać. Już, na, zobaczcie, zobaczcie. Trochę się człowiek gubi. To było ogólnie dziś jajka przekopane, ale musimy jeszcze sobie pozbierać tą trawę. Yy, porozmawiać z kilkoma osobami jeszcze, by móc yy, sobie... Nie, jest. W końcu jest. Yy, świeże jajka. Może być tutaj... Dobra, czyli co? Już niby to mam? Mam chyba. Yy, czyli tak, musimy nam się jeszcze trochę napić. Czyli tak, weźmiemy sobie rosół. Podjemy. Yy, i kromkę chleba. No i dajmy na razie tu. Będzie wystarczająco. Idziemy sobie na tak, z powrotem. Yy, dowiemy się, czy już, nie wiem, jakąś nagrodę może dostaniemy. Mam coś dla siebie. szesnaście jedno. No, boję się o jedno. Yy, może jakąś nagrodę, może. Yy, pohandlujmy. Tabliczka czekolady. Yy, pudełko czekoladek, granat i tak dalej. To mi na razie nie jest potrzebne. Papierosy za sto dwadzieścia sześć. Drogie, drogo, drogo, proszę Państwa, drogo. Ja bym chciał sprzedać te jajka, to jest za kwotę dwudziestu. To nie, to nie będę sprzedawał. One sobie je ugotować będę jadł lepiej. Do P G R. O kurwa, nie chciałem włączyć.
Dobra. Udało się. Dobra, czy mogę komuś jeszcze tu pomóc? Ewentualnie. Yy, mogę pomóc? Nikt nie lubi Henka. Za każdym razem jak widzę tego wymoczka, to coś we mnie gotuje, ale za mała jestem, żeby mu dać radę. Nie boję się go. Bądź tak miły, bądź by bardzo by mnie ucieszyło, gdybyś, gdyby ktoś mu w końcu pokazał, że nie jest taki mocny za jakiego się ma. Jesteś kawał chłopa, a i mięśni ci tego wybrania złomu przybyło. Ciekawe. Dobra, zobaczmy to. Hmm, nikt nie lubi Henka. A gdzie mam tego Henka niby? To nie jest Heniek chyba. To jest Heniek. Tak, to już to jest po to. Ym... No dobra, czyli... Czyli co, musimy znowu się napiernić. A, piętnastego dnia możemy się dać. Dobra. Ogólnie, jeśli jest możliwość, sto pięć, sto pięć, kogut to mi na razie nie jest potrzebny. Mi sobie kupiłem do góry. Możesz kurze twarz. Ale wsadzić do klatki. Jaką do klatkę wziąć? Unieść. Aha, a ciekawe, czy ja mogę się z tym teraz tepnąć. Z tymi krowami? Mogę. No to powiem w tym jednym zarobiście. Niech sobie one będą teraz kupione. No, będzie więcej jajek oczywiście. Będzie można sobie je zhandlować. Czyli tak. Yy, wypuść. I tutaj wypuść.
Kury rozleżyły paszę. Więc podpieć. Ja sobie tutaj yy, do karm. Myśmy tak zrobili. Cztery dla moich kurczaków i trzy dla mojego bureczka. Oczywiście, kochanieńkiego. Yy, te trzy buraki. Gdzie ten burek teraz ogólnie jest? Mgła jak skurczybyk. Burka nie widać. Yy, gdzieś tu kurna kwiczy, ale nie widzę go. Się trochę bidny już trochę podpas, czy jeszcze właśnie nie? Nie widzę go. Burku, gdzie ty jesteś? Jesteś zaledwie głodniały? Głodny. A poczekaj, jak to? Chodź. Chodź, Burku. Idziesz? Idziesz. Przecież kurna dałem ci życie. Chodź tu. Zamkniemy go może. Gdzie? Czekajcie, muszę tak wziąć jeszcze raz. No, chodź tu. A ja czemu go nie mogę prowadzić? No weź tu, Burek. Dziwne. Czapnąć go nie mogę? Też nie mogę. Trochę słabo. Dobra, tak, co mamy na roboty dalej? Do lasu raczej się nie wybieram na grzyby, bo czekajcie, co mógł zrobić? Ogólnie z grzybów. Tak teraz patrzę. Czy mam jakąś zupę gotuj. Może na mięso drób gotuj. Mięso. Mhm. Czekajcie, bo tak patrzę, czy mam gdzieś. Nie mam. To zupę grzybową sobie weźmiemy. Yy.
A, poczekajcie, bo ja muszę, wiadomo, palić. Tutaj godzinki sobie weźmiemy. Ugotujmy sobie zupę grzybową. Czy jeszcze mam jakieś tutaj? No i tak będzie. Zupka grzybowa. Będzie do dania. Jako danie główne, można powiedzieć tego sklepu słowa. Yy, pięćdziesiąt pięć minut. Czy jeszcze moglibyśmy coś sobie gotować ogólnie? Yy, tylko co? Yy, jajecznica, brakuje mi masła. Tutaj jeszcze możemy gotować tak samo. Yy, chociaż będziemy mieli jajka wykorzystane. Yy, żeby ten ogień też nie był zmarnowany, tak. Więc elegancko, tak. Mamy jajko na twardo, zdejmij puste jajka. O, już na twardo, czyli możemy sobie je elegancko stworzyć. Musimy tak, słoik, butelka. Musimy zobaczyć, czy ja mogę coś sobie, mm, oczywiście, ugotować. Mm, mm, rosół, kawa, cukier, kukurydza. Czekajcie. Yy, coś na zimno. Czy ja nie mogę nic sobie na zimno zrobić? Znaczy w sensie chciałem coś, yy, można powiedzieć, lepszego, ale widać nie mogę. Trochę nie tak. Zobaczcie. <clears throat> Dobra, mamy jeszcze jeden, dwadzieścia siedem minut. Zbytnio odejść, no nie możemy, tak, bo gotujemy. Więc odejść nie możemy. On palicka, żeby po prostu się nie spaliło, nie daj Bóg jeszcze, żeby nam chałupa się nie spaliła. Więc no, trzeba trochę będzie chwilę poczekać. dwadzieścia minut. Tak, jak tam się tak wziął, czy mi, czy mi się paliło? Nie. Dobra, zobaczmy, to ja nie mam teraz co więcej wziąć. Yy, Myślę nad jedną rzeczą. Mamy teraz słomę. Czy mogli sobie tam parę tych słupów rozebrać, tak można powiedzieć. Ale czy to jest sens? Mogę sobie po prostu nagrywać pauzowanie nagranie, spauzować nagranie i poczekać jeszcze się gotuje. Troszeczkę na składniki. A wtedy to nie ma pauzować. Mam się zajmie ciekawiło. Kazimierz przeziębienie za jedenaście godzin. Czy Kazimierz będzie przeziębiony? No ciekawe, czy możemy gdzieś kupić jakieś leki do tego. Dobra, zdejmij. No i teraz tak, bajerkę sobie zamykamy. Elegancko. Idziemy sobie na targ jeszcze. Czy będą jakieś antybiotyki kupić, coś w tym stylu? Kwestia tego, ile to będzie kosztowało. Jestem bardzo ciekaw, yy, ile będą kosztować antybiotyki ewentualnie. Yy, amunicja, mleko, cukier, słoik, miód, tytoń, sidła, masło, sól, butelka wody. Czyli tutaj widzę, nie mamy tutaj możliwości kupna yy, żadnych leków. Więc jeśli nie tu, czekajcie, ktoś mi pisał, żebym do pana Tadeusza przyszedł. To teraz kwestia teraz, którym to będzie bliżej iść. Dobra, może od Kazimierza pójdziemy, zobaczymy, czy... Nie, czekaj, nie, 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 nie. Wróć, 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 wróć. Jeszcze przejdziemy się na P G S, zobaczymy, czy będzie to przydatne. Z kim tu możemy pogadać sobie? Chcę obgadać jedną sprawę. Czyli chcę mm, dowiedzieć się na temat sadzenia.
No Costa.
Nie siadaj, tylko pohandlujmy. Yy, nie, nie mogę. Grzyby dwadzieścia dwa za sto sztuk. Nie. Teraz chciałem, to jest jedna sztuka, dwadzieścia dwa grzyby. O kurwa.
Wolben Prazilector.
To dobre mają te grzyby. Wełna. Mamy tak, ziemniaki, marchew, nasiona kapusty i tak dalej, więc musimy tutaj... Czekajcie, teraz się poprawić.
Jackson Nimako Luba.
Pogadamy.
Jackson Nimako Luba.
To nie, to na razie tu możemy poobserwować.
Nima spry.
A czy możemy... Yy, a tu nie możemy. Myślałem, że będziemy mogli wziąć, wiecie, odpomować coś w tym stylu, ale niestety nie. Czekajcie, teraz tak, gdzie jest ten tartak? Dobra, to się przejdziemy ogólnie. Yy, i zobaczymy, yy, co by tu można było jeszcze ogarnąć. Jakiś chłopek stoi. Pohandlujmy. Kosiarka. Kurwa, maszyny jakie kosiarkę, pług trzyskibowy, siewnik, mamy młockarnię, mamy rzutnik gnoju, mamy sieczkarnię, silnik, mamy kopaczkę, przyczepę, mamy pasek klinowy, mamy filtr oleju, mamy rurę wydechową, mamy klucz francuski, koło przednie, mamy yy, kierownicę, mamy ropę, klucz francuski, bom, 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 bom. Mamy tak, do, do, do boju żołnierze lekko wojskowa. To jest taka mizerka coś, no i tutaj mamy beczkę. No dobra. Nie wiedziałem, takie rzeczy będą w tej grze. Przejdziemy się tak, na tak, mniej więcej wszystko odblokować. Mi się wydaje, że wtedy byśmy mieli wszystko raczej odblokowane, raczej. Nie, bo tu jeszcze jakaś nieodblokowana farma, a my. Tam też nie wiem, co tam może być. Mm, jestem ciekaw. No jakieś grzyby znajdziemy. Coś w tym stylu. No jednak byśmy trochę kasy zrobili z tych grzybów. Nie pogniewałbym się. Żadnym się nie pogniewał, tylko się boję, że zginę. Odrodzić się za chwilę znowu to troszeczkę jest dla mnie słabo, bo w poprzednim odcinku jak nagrywałem, no to mnie... Znaczy przy pierwszym odcinku, przed poprzednim odcinkiem, no to sobie a, zginąłem, można powiedzieć. Więc trochę słabo. Ale przejdźmy się. Zobaczmy. Ogólnie krajobraz, może coś ciekawego jeszcze tu będziemy mieli. Grzyby. Tak, ile tych grzybów jest? Jeden. Jeden grzybek. Maliny. Widzicie, powoli, powoli sobie idziemy. Coś tam pozwiedzamy, coś zobaczymy. Coś tam uzbieramy może. Znaczy to coś.
Kolejny Manie Kazimierz Grzybiarz. Czy trochę człowiek ogarnie, będzie wiedział mniej więcej rejony i to wszystko, to będzie można sobie na spokojnie tutaj poprzychodzić. Hmm. Jeśli te miny też rozbroję i to wszystko, no bo wiadomo, to jest wszystko związane z mm, na kolejne grzybki. A tych grzybów trochę się tutaj wylęgło, widzę. Ale to nie mało nawet tych grzybów jest. Pięć grzybów. Tam par, czy pięć par grzybów, nie wiem jak to powiedzieć teraz, bo to jest jako jedno, to więcej jest. To jest dopiero tartak, dobra. A przejdziemy się na ten tartak, z tego względu myśmy sobie odblokowali go do opcji szybkiej podróży. Dobra, to jest główna droga, myślę, że tutaj raczej nic nieprzyjemnego nie będzie. Już. Dobra. No dobra, jesteśmy. Mm, tak, tak, zamknij. Potnij deski dwadzieścia, rzuć kołodem tutaj. Potnij pieńki dziesięć. Czyli co? Sobie? Czekaj, czy już mamy odblokowany tylko przy punkt szybkiej podróży? No nie. Pohandlujmy. Tu mamy jakiś gorący wschód. Butelka wódki. Bimber mamy. Jodła. Topola. U. No trochę będziemy rzeczy mieli do odblokowania. Tylko czemu nie mamy jeszcze tej szybkiej podróży niby? Hmm. To mnie zastanawia. Trzeba głębiej wejść. Czy przejść może?
Grzybki następne. Kolejne. Kolejne. Ej, ale czemu nie ma tej szybkiej podróży? To mnie zastanawia. Ej, no to by trochę dziwi teraz. Bardzo mnie to dziwi teraz, że nie mam punktu szybkiej podróży. Tam gdzieś podchodziliśmy, to zaraz mieliśmy, tutaj jeszcze nie, jeszcze nie mamy. Dziwne, bardzo dziwne. Trochę mnie to dziwi. A pani grzybków trochę poznajdujemy. Aby nie patrzył. Może jeszcze pójdziemy, sprzedamy te jabłka, te jabłka. Ale te grzybki. Malinki. Wiesz. Zawsze to będzie trochę więcej ewentualnej sprzedaży yy, grzybów. Ej, ale to mnie dziwi, że taki dzik, spierdalaj, Kazimierz. Ej, ale czemu nie odblokował mi się szybkiej podróży? To mnie trochę drażni. Ej, normalnie kurwa Kazimierz Grzybiarz. Kazimierz Grzybiarz jest. Dobra, no to co? Jeszcze pójdziemy, sprzedamy te mm, grzyby. I wszystko w temacie, no bo co tu tworzyć więcej? Mm, raczej chyba nic. Jest ta kobitka jeszcze.
No Costa.
No pohandlujmy sobie. I trzeba sobie sprzedać. A sto pięć. Nie tak źle. Trochę kasy dostaliśmy. Dobra, będziemy kończyć. W dzisiejszym odcinku by było na tyle. Jeśli taki odcinek wam się spodoba, zostawcie w górę komentarz. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie. Cześć.